Witajcie na kanale Gamers Republic w cyklu poświęconym grom dostępnym dla abonentów PS Plus. Sony oficjalnie ogłosiło już 3 tytuły gier, które trafią do oferty PlayStation Plus Essential w grudniu. Będziemy je mogli pobrać już od wtorku 5 grudnia. Nowa oferta PS Plus powinna być dostępna w godzinach popołudniowych. Zanim przybliżymy Wam konkrety dotyczące oferty, zachęcamy Was do zostawienia suba oraz oceny filmu po obejrzeniu go. Na koniec nie zapomnijcie też zostawić komentarza z informacją, czy grudniowa oferta PS Plus Wam odpowiada, czy jednak nie. LEGO 2K Drive. LEGO 2K Drive to ekscytująca podróż po Klockolandii, gdzie wcielamy się w kierowcę zdobywającego stopniowo podniebny puchar. Gra oferuje nam rozległy świat z różnorodnymi lokacjami, intensywnymi wyścigami, minigrami i wyzwaniami. Rywalizacja na torze to mieszanka driftów, szukania skrótów i modyfikacji pojazdów z ponad 1000 klocków. LEGO 2K Drive oferuje możliwość rozgrywki zarówno solo, jak i wieloosobowej. Grafika wysokiej jakości i kreatywność LEGO sprawiają, że jest to unikalne doświadczenie dla fanów wyścigów i konstrukcji z klocków. PowerWash Simulator. PowerWash Simulator przenosi nas do zanieczyszczonego Muckingham, gdzie jako właściciel firmy sprzątającej stajemy się bohaterem w walce z brudem. W grze FPP używamy myjki ciśnieniowej do czyszczenia różnych miejsc, od ulic Muckingham po powierzchnię Marsa. Brak ograniczeń czasowych i ocen pozwala swobodnie eksplorować i w pełni relaksować się wprowadzaniem porządku i czystości. Kluczowym elementem jest dobór narzędzi takich jak dysze, podkładki czy środki czyszczące, dostosowujące myjkę do usuwania różnych rodzajów brudu z różnych nawierzchni. Tryb kariery oferuje współpracę i rozgrywkę dla pojedynczego gracza, a tryb gry swobodnej obsługuje aż do 6 graczy naraz. Grafika prezentuje się przyzwoicie i jest utrzymana w standardzie tego gatunku. Sable. Sable przenosi nas na odległą planetę, gdzie młoda nomadka o imieniu Sable wyrusza na samotną podróż, pozostawiając za sobą plemienny obóz. Gra oferuje eksploracyjną przygodę z perspektywy trzeciej osoby, która umożliwia swobodną eksplorację pustkowi. Możemy tutaj odkrywać ruiny i tajemnicze wraki statków kosmicznych. Urozmaiceniem są również spotkania z różnymi postaciami, które dzielą się informacjami na temat świata, swojej historii, rodziny, miłości czy przyjaźni. Grę wyróżnia także użycie lewitującego skutera jako środka transportu, umożliwiającego nam szybkie przemieszczanie się po całym obszarze. Mechanika opiera się na eksploracji, rozwiązywaniu zagadek i interakcjach z otoczeniem. W oprawie graficznej zastosowano technikę cel shading, która nadaje grze wyjątkowy klimat inspirowany francuskimi komiksami i animacjami.
Dajcie znać w komentarzach, czy grudniowa oferta PS Plus Essential Was zadowoliła, czy jednak oczekiwalibyście znacznie lepszych gier, przynajmniej za tą cenę, którą obecnie musimy zapłacić za podstawowy pakiet PlayStation Plus. Jeżeli ten film przypadł Wam do gustu, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i dać znać w komentarzu, w którą grę zagracie w pierwszej kolejności. Dzięki za oglądanie naszego kanału i do usłyszenia w kolejnych materiałach.